Cześć! Z tej strony Smart Pro i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Slime Rancher. Jak widzicie, no jestem na naszym ranchu, nigdzie się nie ruszyłem, jak widzicie. <laughs> I mamy dzisiaj do zrobienia parę rzeczy, znowu sobie listę zrobiłem, słuchajcie. Mamy do zrobienia tak. Ożywić pustynię, czyli to jest to, o czym wam mówiłem w poprzednim odcinku chyba. Znaleźć tangle i mozaik slimy, to też może zrobimy dzisiaj, chociaż zobaczymy. Połączyć fosfor slime'a z tabi. Tak, i znaleźć pietruszkę jeszcze. Pietruszka jest ulubionym jedzeniem tych, tak w ogóle, mozaik slime'ów. Także trzeba będzie ją też znaleźć, żeby móc je połączyć z tanglami, bo tangle jedzą mięso, a wy wiecie, jakie ja mam podejście do slime'ów, co jedzą mięso. <laughs> Także wiecie, taka to rzecz właśnie. Także co, my sobie już zaczniemy, dosyć szybki wstęp nawet wam powiem. <laughs> Ja w ogóle dzisiaj jestem tak zmęczony. To jest po prostu jakiś szok. Dzisiaj wstałem do szkoły, poszłem, wróciłem ze szkoły, miałem jeszcze wiolonczelę. Także to już w ogóle było cyrk. No i przyszłem dzisiaj taki, po prostu jestem zmęczony, że to jest szok, ale może dam radę chociaż nagrać odcinek. <laughs> Także tak, musimy, jak widzicie, do tego to jest nam potrzebne. Sorry, jeżeli będę na tym odcinku trochę zamulał albo cicho mówił. No ale no, mówię to, co jest, nie? Mamy tutaj fosfor i tabi plorty, które potrzebujemy, dlatego chcę je razem połączyć, żeby nie było problemu już z tym. Jeszcze tutaj zobaczę, czy coś mamy do tego, do tutaj kupienia, ale chyba raczej nic takiego ciekawego, także my lecimy. Tych oko im nie wsadziłem, nie wiem dlaczego. <laughs> Ale już lecimy to zrobić oczywiście. No i jeszcze mamy te saberplorty, nie zapominajmy o nich. Jestem ciekawy, co z nimi zrobimy, z kim je połączymy. Mi się wydaje, że połączymy je normalnie z derwiszami. Będą to saber, derwisz, slimy. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie dosyć, ale no zobaczymy. Dlatego tak, dajemy to tutaj. No i co? Dodajemy już te crystal plorty, bo no te crystal plorty to raczej one nie są nigdzie nam tutaj potrzebne. Bo one są na sprzedaż jak zwykle. Tutaj zobaczymy jeszcze, czy tutaj coś się dzieje. Tutaj widzę, że buraki. Za dużo buraków aż mają, ale to okej, niech będzie. Tutaj coś nie. Także dobra, idzie. A czekajcie. Jeszcze musimy pójść do naszych tych. Do naszych ukochanych slime'ów, jak to wiecie na pewno. Czyli do Quantum Hunterów, oczywiście. Co tutaj się dzieje?
Dopiero jedzą? Aha, jak ja przyszłem, to one zjadły dopiero. No mam coś tu jest nieciekawego. I to bardzo. Coś mi się tutaj nie podoba, ale no dobra, niech będzie. Także tak, może cytryny urosły? Tak, dobra. To sobie je zbierzemy. Sobie je od razu im damy. Tylko tutaj muszę z innej strony podejść. Czekajcie. Ja się tylko tutaj poprawię. Dobra. Także lecimy. Cytryny, powiem wam, że tak dalej są moim ulubionym owocem w tej grze. Nie wiem dlaczego, ale tak jest już chyba. No i dobra, 3 zostają dla nich, także macie tam. Tutaj mamy Ogdena. Wczoraj byliśmy chyba. Po Kokadobę, jak pamiętacie dobrze. Ja tutaj sobie cały czas mikrofon ustawiam, bo ja... <laughs> Jak mnie znacie, to ja zawsze nie mogę sobie dobrze mikrofonu ustawić, żeby widzieć grę i do was mówić dobrze, ale chyba tak teraz będzie git, także dobra. Hunter Plorty sprzedajemy. Quantum Plorty sprzedajemy też. No i co? Chyba muszę zacząć powoli robić te nasze questy. Co mam oczywiście na kartce napisane. O, mam jeszcze Wiktora. Wiktor ma... Chyba raczej nie zrobimy tego deala, bo on jest dosyć przekomplikowany. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj jak sobie też przypomniałem, to jak sobie tutaj podeszłem, to odblokował mi się Treasure Cracker. I to jest takie coś, co można spotkać na świecie, takie zielone. I właśnie ja to dostałem poza odcinkiem, żeby to móc odblokować sobie. No i jak widzicie, mamy tu takie allows you to bypass the locks on basic treasure pot. Czyli to są basic. Czyli mamy jeszcze niebieski i chyba czarno fioletowy. I to jest ostatni tier, trzeci. My sobie kupujemy na razie normalny, pierwszy. Ja dalej nie wiem, jaka to jest reguła, że one się tak pojawiają. O! Ej, słuchajcie, może im te zabawki pokupujemy? Ej, niech będzie. No właśnie, ja dalej jeszcze nie wiem, od czego to zależy, że one się tak pojawiają. Dlatego ja naprawdę serio nie wiem. O, i mamy to Power Cell. I to jest dla tych slime'ów, tak? Patrzcie, one się na to rzucają. <laughs> I fajnie. Zobaczymy, aha, no one tutaj lubią chyba beach ball, nie? One chyba beach ball. Także proszę bardzo.
Bawią się? Czekajcie, o, bawią się, dobra. I zostały nam miodowe z boomami. Także tutaj albo to, albo to. Mi się wydaje, że może ta bombka, jak będzie lepsza. <laughs> Ona lubi wybuchać strasznie. Dlatego właśnie tak to zrobię. No i zobaczymy, co to przyniesie, jakie skutki. Czy te zabawki, one coś wpływają na częstotliwość jedzenia? Chociaż raczej w to wątpię, bo w sumie nie wiem. Po prostu to jest chyba takie do dawania, ale zobaczymy. Tutaj mamy dalej jeszcze te właśnie Stuffed Chicken i Rubik Cube. Także możemy sobie coś z tych rzeczy wybrać. Mi się wydaje, że będzie to chyba kostka Rubika. <laughs> Ale patrzcie, da się ją rozwiązać? Czekajcie, spróbuję ją tutaj zobaczyć. Czekajcie. O! Da się ją rozwiązać. No to dobra. To może ją rozwiążę, zobaczymy. <laughs> Ale okej, proszę bardzo. Jak tam się wasza zabaweczka podoba? Też się bawią. O, słuchajcie, słyszycie? Takie przekręcanie takie, nie? Fajnie, naprawdę. Fajne efekty nawet robi. Tego to nie słyszałem wcześniej, jak grałem sam. Także to jest git. No i teraz tak, zacznijmy już robić te rzeczy, bo już powoli się zaczyna odcinek robić długi. No i mamy do zrobienia tak, ożywić pustynię, tak? Także to już mam załatwione. Mam 3 ploty, które tam trzeba aktywować i taka specjalna woda się pojawi. Ale to jak już dojdziemy tam. Tangle i Mosaic Slime znaleźć, to już się tam zrobi. Połączyć Phosphor Slime'a z Tabby. To możemy teraz zrobić nawet. Tylko że będziemy musieli potrzebować jakiegoś o właśnie. Mamy to już właśnie załatwione. Chyba 8, nie? Tak jak zwykle. Także chodźcie tu. Chodźcie, chodźcie, dobra. No i mamy je. Jeszcze tylko oczywiście Tabby slimy. I oczywiście plorty tylko. Potrzebujemy niczego więcej. Tylko że potrzebuję kury. Za to. Źle zrobiłem, że sobie kur nie wziąłem do domu. Znaczy z domu właśnie. A. To teraz? Może po prostu poszukam kur i tu wrócę? Może tutaj były kury. Złoty slime! O ja!
Złoty plort. <laughs> Patrzcie, gold slime. Get rich or die slimming. Właśnie. Climbing, nie slimming. No, także właśnie taka tutaj to zabawa jest właśnie. No i mamy swojego pierwszego złotego plorta, słuchajcie. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Może tutaj gdzieś kura jakaś? Nie. Najwyraźniej wszystko wyżarte chyba. Towarzystwo całe, także chyba coś tutaj będziemy musieli skombinować. No tutaj było zawsze dużo kur, z tego co pamiętam. O! Czekajcie, aha. To będę musiał to wywalę, bo to mi niepotrzebne w tej całej akcji. I proszę mi to tutaj dawać w tej chwili. Tam są na górze? Chodź tu. One są na górze są. O, dzień dobry. Dobra, mamy tu też Tabby Slime'a już od razu gotowego. Nie! Kurde. Który to zjadł? Ej, żaden nie zjadł, okej. Coś mi się przewidziało chyba. Ale okej. Jeszcze ktoś tutaj jest kotem i chce jeść? O, tu, ale to jest ten kot nakarmiony. Dobra, no to teraz się wracamy. Albo czekajcie, albo nie będziemy się wracać, tylko pójdziemy dalej po prostu. Zobaczymy, może znajdziemy jakieś. Chyba najbardziej to powiem wam, że tutaj będzie lepiej, bo tam z tyłu jak się zawrócimy, to będzie gorzej według mnie. O, mamy koty od razu. O, już nawet mają tutaj jedzenie od razu. Nie musiałem im dawać. Patrzcie, koguta zepsutego mamy. Znaczy tego, zestarzałego. Elder Lustro, zobaczcie. Ale jaja. Normalnie szok. Ale tutaj słyszę, że się tary robią powoli. Okej. Tylko, że... Aha, tutaj są. Tutaj są, mówicie. No to... One chcą jeść? Nie chcą. Kurde, no to musimy się zawrócić. Jeszcze 4 plorty tylko. Mi się wydaje, że uda nam się to zrobić, tylko musimy znaleźć te właśnie te koty teraz. Oj, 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 powiem wam, że zakręcone to wszystko jest takie, że to jest szok po prostu jakiś. Ale no niech będzie. Idziemy tam, zobaczymy. Może w końcu się nam uda to zrobić. <laughs> Ale zobaczymy. O, mamy Tabby Slime'a. I plorcik. Jeszcze 3. O, idealnie, akurat mamy 3. Proszę nie jeść tylko żadnego. Bo się zaraz albo tary zrobią, albo powiększone. A ja tego tutaj nie chcę. Gdzie jest ten Tabby? Dobra, mamy go.
Halo? Dobra, mamy to. Ach, mamy 8, jest w końcu git. Także co, my lecimy do groty. Kupimy sobie tam... Ale chwilę, moment. Chwilę, moment, ja się teraz muszę wrócić, bo muszę po truskawki pójść od razu po ich ulubione jedzenie przecież, nie? Bo przecież jak to tak? O, teraz w takim razie musimy się znowu wrócić. Po prostu to jest odcinek marzeń. Dawno takim nie możemy. O, tutaj już wszystko zjedzone, jak widzę z tego. A, o, one tutaj jedzą sobie. A, tutaj może mam truskawki? Nie ma, wszystko zjedzone. Tutaj mamy tego, o, jakiś kolega. <laughs> Ale okej. Lecimy, lecimy. Może tutaj będą truskawki. Tutaj jest miejsce truskawek. No właśnie. Także mamy je. W końcu nam się udało. Chyba tyle tutaj z tych truskawek, także jest git. 3. 3 wystarczą, z tego co chyba pamiętam. I chyba w ogóle nie będą głodne, ale zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli tak będą, no, jeżeli będą głodne, no to coś pójdę po gofruty może. Tutaj na razie nie mam już miejsca, także nie wezmę sobie po drodze. Także takie to właśnie tutaj jaja. <laughs> Ale dobra, wracamy i zobaczymy. Co zobaczymy? Zobaczymy tą grotę. Ja już chyba widziałem tysięczny raz. Ale przynajmniej zobaczymy sobie, przypomnijmy sobie, jak to wyglądało. Także wchodzimy. Uwaga. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> No i tutaj widzicie, teraz możemy sobie tutaj zrobić garden. I normalnie sobie możemy tutaj wszystko dawać. Cubery. O, fruit cocktail mamy, achievement nawet. I tutaj możemy sobie dać teraz coral. To wyższe ściany. Airnet, Plort Collector i Autofeeder. I jak widzicie, nie musimy dać ciemnej osłony, bo oni już są w grocie tak jakby. A normalnie tutaj zobaczcie opis. A solar shield will encase a coral in a dim shade, protecting slime sensitive to light właśnie. Czyli to jest takie coś, że po prostu oddziela je od światła, bo one tak jakby w świetle by zniknęły, te fosfor slimy. Także to taka właśnie reguła tutaj panuje. No tak, a my dajemy te tabby plorty. No i powiem wam, że dosyć fajnie wyglądają. <laughs> Takie koto anioły trochę, wam powiem, wyszły. Ale okej, niech będzie.
Kurde, one zaraz tutaj przez dach wyskoczą. I tyle to będzie z tego. Ale dobra, no i wszystkie są pozmieniane. Któreś dostaną truskawki, niech będzie. Zobaczymy, tutaj sobie wsyśniemy je. Okej. No i tu mamy to. Mamy po 4 z każdego rodzaju, także fajnie. No i co? Także dobra, czekajcie, bo ja tutaj muszę tak patrzeć. To mamy zrobione. Znaleźć kangel i mosaic slime to jeszcze chyba nie. Pietruszka to też chyba nie. Ale ożywić pustynię to możemy. Odcinek trwa 16 minut teraz. Także jeszcze mógłbym to dać radę zrobić. Także lecimy. Tutaj jeszcze tylko wsadzę te plorty już. Ten złoty też może niech tu będzie i go wsadzę tutaj po prostu. Także takie to jaja. O! O tym zapomniałem. Patrzcie to. O, i to jest takie coś i z tego po prostu różne rzeczy wylatują. Z tego akurat wypadło Deep Brian, Hexacomb jeszcze i Strange Diamond. Także takie to jajo tutaj widzicie. I je normalnie tutaj je wsadzamy i one są tutaj użyteczne do różnych tutaj celów. Czekajcie. O. Mamy tutaj Deep Brine, Hexacomb i te różne takie rzeczy. Także tak, możemy sobie zrobić... Aha, nie możemy sobie jeszcze zrobić, okej. <laughs> Także dobra, mamy jedną rzecz zrobioną. Teraz idziemy po rock plorty i lecimy na pustynię. Żeby, słuchajcie, wiecie, żeby po prostu ożywić tą trochę pustynię, tą trochę. I zobaczymy, co dalej. Tylko tutaj muszę jednego plorta wyrzucić. Dobra. O, buraki urosły jeszcze. To już niech im będzie, że im to pozbieram. Dobra. Sadzanko. No i lecimy, no co? Ja tutaj będę gadał. Musimy lecieć teraz. Może ja wam po prostu teraz cięcie zrobię? Albo coś z tych rzeczy. Czekajcie, bo tutaj pot jest w ogóle ten właśnie. O, tutaj dokładnie. Także sobie go otworzymy. Z niektórych wylatują rzeczy, a z niektórych na przykład receptury. Z tego akurat receptura wyleciała. Na krzaka takiego różowego, fajnie. No i tak, ja to chyba wam utnę, także co? Ja tutaj idę do tej właśnie tej pustyni. A my się widzimy już na pustyni, także co? Dla was to sekunda, a dla mnie to trochę męczarni, także pa pa! Dobra, słuchajcie. Jak widzicie, ja już jestem w pustyni. Pustyni na pustyni na pustyni chyba. <laughs> No i idziemy sobie teraz oczywiście po ożywienie pustyni. Tylko że to nie tutaj raczej. No zaraz wam to dokładnie pokażę.
Wy sobie żartujecie. Jak nie złoty slime dzisiaj, to Gilded Ginger dzisiaj dostaliśmy. A ja wam kiedyś o tym miejscu opowiadałem, nie? I chyba się poszczęściło i dostałem z tego miejsca imbir. Także fajnie. Powiem wam, że dzisiaj mamy trochę farta. Ale dobra. Idziemy sobie tutaj do tego miejsca właśnie. Skręcamy sobie teraz tutaj w prawo. I tutaj mamy znowu te buźki takie nieszczęsne. Mamy tutaj pierwszą, o tutaj. Także sobie wkładamy. Drugą. I trzecią. Uwaga, trafię? Nie trafiłem. Jak zwykle. <laughs> Ale dobra, teraz trafię. I teraz jak sobie zejdziemy tutaj na dół, to no jak widzicie, coś tutaj się tworzy. I jest to Ancient Water, jak widzicie. Takie cudo. I to cudo może być tylko aktywne przez 30 sekund. O, i widzicie? I teraz o. Ja tutaj lecę teraz, żeby mi się to nie skończyło, ale zaraz, zaraz wam pokażę efekty. Patrzcie. Kurde. Naoliwiaj to. Mapa jeszcze. Czekajcie, mapa za chwilę. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Tutaj było na górze jeszcze, pamiętam. Tak, dawaj to. Dawaj. No i dobra. I możecie zobaczyć teraz efekty. Dokładnie tak, widzicie. Wyskoczyły tangle slimy, które od razu tutaj sobie wciągnę. A slime that that ahu. Dokładnie. Bo on jest taki alergik trochę. Takie pyłki wysypuje, jak on jest głodny. Dokładnie nie wiem, co te pyłki robią, ale niech będzie. No i jak widzicie, mam malowane kury, które się przydadzą oczywiście. I mamy małe te kury malowane też. Także fajnie. I ona jest tutaj, dobra. No i widzicie, muzyka się zmieniła. O! I mamy gruszki. To czekajcie, to ja te małe wyrzucę kury. I mamy gruszeczki. Gruszki się przydadzą do derwish slime'ów. O! Pink Mosaic Largo. O, i normalny mozaik. Czekajcie. To ja sobie go tutaj wezmę, wybiorę. Dobra. Remarkable from every angle. Widzicie? Ja sobie je tutaj chyba pozbieram. Bo one, no słuchajcie, powiem wam tak, one dużo kosztują. No wiadomo, jeszcze ich nie mam na farmie, to dużo, ale później już się zacznie trochę ta cena obniżać, ale to i tak jest dużo. O, tutaj jeszcze właśnie mamy kolejną rzecz. Jak widzicie, <laughs> więcej mozaik slime'ów, jak widzicie, tak. Inwazja. Bierzemy sobie ich oczywiście 8. Jaka muzyka.
Zobaczcie, mamy marchewki. Normalnie mamy ten imbir. Trochę gra zaczęła lagować, ale to jest normalny skutek uboczny tego na Oliwiana, tej pustyni, odżywiania. Ej, czekajcie, tu była pietruszka. To mi się źle kojarzy. Dokładnie. Patrzcie, nawet wywalona jest. Także tak. Także na razie kury, mi się wydaje, że kury będą na razie wywalone. A pietruszki będą zabrane. No i jak widzicie, już mam połowę sukcesu. Dużo rzeczy złapaliśmy. <laughs> Tutaj mamy jeszcze takiego Tangle Gorda, jak widzicie. On je tylko mięso, także możemy sobie go nakarmić tym mięsem. I on nam otworzy portal do domu. Także to jest też kolejny fajny ten. O, i mam sekret styl. Zobaczymy do kogo. O, Nebula. Fajnie. Co by tutaj jeszcze zrobić? Czekajcie, z czym my iść? A, z tymi, z tanglami, tak? Poczekajcie. Jak ja je wziął tutaj, przygarnął. Tylko że gdzie one są? One teraz poznikały mi. Nie wiadomo, gdzie one są, tak? Aha, tutaj. A jaka muzyka? A i takiej jeszcze nie słyszałem. No i dzień dobry. Tylko że jakby cię nakarmić tutaj? A. Chyba, o, to jest kolejna rzecz na pustyni, która się może wydarzyć. To jest, jak widzicie, jakby to powiedzieć, to jest atak ognia. I to po prostu za chwilę zacznie walić w nas, dosłownie jakimiś płomieniami. Także to trzeba z tego uciekać, ale to raczej nic tam nie może zrobić. Także ja tutaj mogę sobie biegać ile chcę. No i co po prostu? My tutaj mamy te wszystkie slajmy. Ja niestety nie mam miejsca. Także ja chyba teraz będę wracał sobie właśnie do domu. Niestety, tak niestety, dom jest blisko. Albo czekajcie. Jeszcze mogę tutaj ożywić pustynię. Także sobie skoczymy jeszcze po ten ancient water, jak ja to się śmieję. Zobaczcie, jaka tutaj impreza jest. Chodzimy sobie tutaj na dół. Bierzemy tą wodę. Dobra. Bierzemy i uciekamy. O, nie, o jaj. W złym momencie, że to wziął, bo nie mam teraz sprintu akurat. A sprint będzie tu potrzebny. Ale dobra. No i chodźcie tutaj. O kurde. Czekajcie, na farta. Dobra, udało się. <laughs> Pustynia rośnie, jak widzicie.
Dobra. O, zobaczcie. Cała impra. O, i mamy Fire Slime'a. Kolejną rzecz. O, tutaj mam akurat diet Ash, czyli on po prostu ma dietę taką, że on nie popił. Jak tamten Puddle Slime jadł wodę, to ten nie popił. Takie to zasady w tej grze właśnie są. No i widzicie, trochę tutaj się rzeczy wydarzyło dzisiaj. Także co, ja będę tutaj chyba kończył odcinek za chwilę. I sobie wrócę już do domu tak na spokojnie poza kamerami. O, akurat się skończyła ta lawina. Także co? Ja byłem Smartpro. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie, co robić. No co, ja te pietruszki i te parsnipy i to wszystko ogólnie. Poza wyjątkiem Mosaic Slime, bo ich się nie da do silosa wsadzić. Wsadzę do silosa po prostu. Te Prickle Pear, Silver Parsnip i Gilded Ginger już drugi, także będzie fajnie. No co, ja wracam, życzę wam miłego dzionka o 15, ale to jeszcze trochę dnia zostało. <laughs> Także co, wchodzę do domu, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!